Cześć, witajcie w dzisiejszym odcinku, w którym opowiem Wam trochę o tym, jakie produkty możecie kupić, posiadając budżet pięćdziesiąt, sto, dwieście, pięćset i tysiąc złotych. E, Od razu mówię, że te zestawienia, które przygotowałem, zakładają, że wydajecie cały ten budżet na jednych zakupach. I co, możemy już przechodzić. W budżecie do pięćdziesięciu złotych e, myślę, że możecie pokusić się o blistry. Jeśli zaczynacie z Pokemonami, blistry to jest bardzo fajna opcja. Niektóre te trzy pak blistry możecie dorwać e, już poniżej tych pięćdziesięciu złotych, więc to jest bardzo fajna opcja, żeby zacząć z kartami. Oczywiście dostajecie jeszcze karty promo, więc to zawsze fajna sprawa. E, oprócz tego, jeśli nie kupujecie blistrów, to najlepszą chyba opcją na zaczęcie z Pokemonami z małym budżetem pięćdziesięciu złotych jest kupno luźnych boosterów, tak jak my to z Dezem uczyniliśmy dwa lata temu. Często na Allegro możecie zobaczyć, szczególnie na naszej stronce, na którą już Was serdecznie zapraszam, jeśli chcecie kupować produkty w niskich cenach, to właśnie na naszej stronce t c g n kropka p l możecie znaleźć promocje na karty. I nie tylko, bo staram się też, e, wrzucać, e, akcesoria, o których też w tym odcinku wspomnę. E, I tak, luźne boostery, myślę, że od czternastu do piętnastu złotych da się dorwać boostery, żeby mieć darmową dostawę na Allegro ze Smartem. Potrzeba wydać czterdzieści pięć złotych, czyli takie trzy boosterki. Już macie darmową dostawę. E, Boostery to raczej jedna z najlepszych opcji na zaczęcie z Pokemonami w niskim budżecie, bo możecie wybrać sobie boostery z różnych setów i popatrzeć, który set wam się bardziej podoba, które karty. Oprócz tego mamy jeszcze Pokemon Go Pin Collection. Sam set z Pokemon Go jest jednym z ciekawszych setów do otwierania, bo jest dość mały, więc, y, większa szansa na ciekawszy drop. No i oprócz tego zawsze ten pin, który widzicie na ekranie, jest, y, fajną opcją. No i jedna z moich ulubionych opcji w-, na małe pokemonowe zakupy, czyli mini tiny. Nie z każdego setu one są, ale jak są, to to jest naprawdę bardzo spoko opcja, bo macie puszeczkę, w której od razu możecie trzymać te karty. Myślę, że przy-, sensowny przedział za mini tiny to jest około trzydziestu, od trzydziestu do czterdziestu złotych to jest ten przedział za mini tiny, który uważam za rozsądny. Ja najczęściej pamiętam, y, jak brałem, to było około trzydziestu czterech złotych za mini tina. Bardzo spoko opcja. No i od razu wam mówię, jeśli możecie, to od razu do każdych zakupów dorzucajcie sobie koszulki. E, My korzystamy z koszulek gamegenic, e, Soft Sleeves, widzicie je teraz na ekranie, są dosyć tanie, przechodziliśmy przez różne koszulki i stosunek cen do jakości w tych jest naprawdę na bardzo dobrym poziomie. Kosztują około sześciu złotych i naprawdę są bardzo spoko koszuleczkami. Oprócz tego yy, na samym początku kupowaliśmy jeszcze Prime Double Sleeving Pack Gamegenica, też je widzicie teraz na ekranie. My jak je braliśmy dwa lata temu, tam wzięliśmy sobie kilka tych paczek, tych koszuleczek. To od razu były innery i outery, więc świetna opcja. Ale my płaciliśmy wtedy około dwudziestu złotych, teraz patrzę, że najtaniej za czterdzieści można dostać, co już nie jest taką dobrą opcją i jednak odeszliśmy od nich. Myślę, że jakby powróciły ceny na poziomie dwudziestu złotych za taki zestaw, to wzięlibyśmy je jeszcze, bo są naprawdę fajnymi koszuleczkami bardzo dobrej jakości. Druga sprawa jest taka, że jeśli otwieracie trochę E T B, to tych zewnętrznych koszulek nie potrzebujecie, bo zawsze w E T B znajdziecie. Jeśli nie pakujecie każdej karty w zewnętrzne koszulki, to na spokojnie to, co otwieracie z E T B, wam starczy. Teraz przechodzimy już do zestawu do stu złotych. No i oprócz tego, to co powiedziałem w poprzednim zestawie do pięćdziesięciu, otwiera się nam jeszcze możliwość kupienia tinów tych normalnych z czterema boosterami. I tak, to też jest bardzo fajna opcja, szczególnie dla osób, które dopiero zaczynają z Pokemonami i potrzebują gdzieś trzymać te karty, bo sam trzymam większość mojej kolekcji właśnie w takich tinach. Jest to bardzo spoko opcja, bo karty się wam nie pogną, szczególnie jeśli na bokach tego tina wsadzicie sobie zafoliowane paczki z energią. To wtedy te karty sztywno siedzą i się nie poobijają. No i różnego typu boksy. Raczej te mniejsze, ale też są bardzo fajną opcją na zaczęcie przygody z Pokemonami. W zestawie do dwustu złotych mamy już co wybierać, bo mamy wszystko z poprzednich e, zestawów. No i dochodzi nam jeszcze jeden z najciekawszych produktów, czyli E T B. E T B kupione w dobrej cenie zapewnia Wam koszulki, zapewnia Wam dividery, czyli te przekładki, samo e, pudełko, w którym możecie trzymać e, karty. To jest chyba jedna z najpopularniejszych opcji do trzymania kart, to właśnie w pudełkach po E T B. Oprócz tego dostajecie karty z energią, oprócz tego dostajecie jeszcze kostki, znaczniki obrażeń, więc cały zestaw, który pomoże Wam w zaczęciu gra-, yy, z graniem w, właśnie w tą karciankę. W tym zestawie yy, jeszcze jeśli nie chcecie kupować E T B, bo uważacie, że nie, nie chcecie naraz boosterów, a wiecie, że będziecie otwierać w przyszłości więcej tych boosterów, to uważam, że rozsądnym byłoby kupienie klasera, a za resztę może jakiegoś mniejszego boksika, może jakieś mini tiny, może zwykłego tina, może jakieś boosterki luźne. Klasery, które używamy z album Ultra Pro.
E, podstawowa wersja, czyli na dziewięć, e, dziewięć kart na stronie, to jest około sto piętnaście złotych, więc to nie jest majątek, a naprawdę pomaga ochronić waszą kolekcję, szczególnie gdy na samym początku nie macie dużo tych kart, to dużą satysfakcję sprawia trzymanie ich w, właśnie w tym albumie i przeglądanie ich. Z czasem, jeśli macie już dużo tych kart, to raczej większość z nich będziecie trzymali czy w tinach, czy w E T B, bo kupno do każdego setu, tak jak ja kiedyś myślałem, że będę to robił, e, klasera jest, e, po prostu nieopłacalne. Nie, z każdego setu nie zbierzecie kilku, ponad stu paru kart, żeby kupować klaser, a nawet jeśli to i tak trochę miejsca się z tego marnuje, więc klaser ja zostawiam na moje ulubione karty, na n-, najdroższe, najładniejsze jakieś karty, y, które bardzo mi się podobają. W zestawie do pięciuset złotych macie już w sumie nieograniczoną prawie pulę produktów, to znaczy macie booster box z, z nowych setów i macie U P C. Teraz U P C nowe wyszło z Terapagosem. Uważam, że jest fajne. Ogólnie otwieranie U P C jest świetną opcją. Ja otwierałem U P C z Charizardem i uważam, że to jest naprawdę świetna zabawa, bo macie tam dużo boosterów. Macie, samo U P C samo w sobie jest świetnym produktem. Fa-, e, szczególnie to z Charizardem było świetnie wykonane. To z, ze setu sto pięćdziesiąt jeden z Mew było trochę gorzej. To nawet Dezy stwierdził, który je otwierał, że jednak, e, i stru-, sama struktura tego opakowania i zawartość nie była tak fajnie ułożona jak w Charizardzie, gdzie w Charizardzie macie to sztywne pudełko, macie wyciągane kieszonki. Ogólnie zachęcam do filmu, link znajdziecie w opisie, gdzie otwieraliśmy i jedno i drugie, e, do dwóch filmów, bo na jednym otwieraliśmy Charizarda, a na drugim Mew. A nawet dwa razy otwieraliśmy Charizarda. To wszystko znajdziecie w opisie. I ogólnie mówię tak, bardzo spoko produkt. Czy na początek przygody z Pokemonami to jest najlepsza opcja? Szczerze nie wiem, raczej bym się skłaniał ku kupnie E T B, ku kupnie klasera i ku, ku, ku kupnie jakichś blistów, re-, jakichś tinów, zamiast od razu kupować U P C, bo jednak to jest dość drogi produkt, bo myślę, że najtaniej teraz to jest około pięciuset złotych za Charizarda. Jest teraz prawie nie do dostania w normalnej cenie. Yy, I tak, yy, s-, jeszcze zostaje nam Booster Box, czyli po prostu trzydzieści sześć boosterów. To jest tylko produkt skierowany tylko do, do fanów boosterów i też, yy, na samym początku bym go nie kupował. Chyba że jesteście zdecydowani, jakiś set wam się naprawdę podoba, to tak, to Booster Box to jest wtedy najlepsza opcja, bo otwieracie boostery, niczym innym się nie przejmujecie i dostajecie boostery w bardzo dobrych cenach.
E, Ale jeśli zaczynacie przygodę z Pokemonami i nie jesteście nastawieni na jakiś set, to raczej skierowałbym się w stronę kupnie luźnych boosterów z różnych setów zamiast kupowania jednego booster boxa, żebyście też zapoznali się z tymi różnymi setami i zobaczyli, który wam się najbardziej podoba. Najważniejsze to, żeby nie skupiać się tylko na jednym y, secie, tylko kupować sobie z różnych, bo po pierwsze będziecie wtedy mieli mniej powtórek, a z doświadczenia powiem wam, że jednak jeśli macie x set tych powtórek, to już się robi troszeczkę męczące w przekładaniu tego, w magazynowaniu, ale na samym początku radziłbym tego unikać i kupować sobie z różnych setów, przez to bardziej zainteresujecie się tym światem Pokemonów. No i zestaw do tysiąca złotych to jest raczej taki, można powiedzieć, eksperymentalny mój pomysł na stworzenie takiego zestawu, a mianowicie gdybym ja miał wydać na raz tysiąc złotych na, jako początkujący z moim doświadczeniem yy, na Pokemony, to kupiłbym tak, na pewno kupiłbym yy, dobre jakieś E T B, które mi się podoba. Kupiłbym, myślę, że co najmniej jeden klaserek, żeby trzymać te karty. Na pewno kupiłbym sobie jakiegoś boksika, żeby zobaczyć sobie, z czym się je te boksy. To znaczy jest to bardzo fajny produkt, bo dostajecie tam kartę promo, dostajecie tam boosterki i to jest jeden z ciekawszych produktów. Oprócz tego na pewno kupiłbym sobie jakieś mini tiny, żeby trzymać powtóreczki, trzymać jakieś mniejsze sety. I myślę, że gdybym miał te tysiąc złotych i na ten moment, jak już powiedziałem, to jest koło wydanych koło pięćset złotych max, to kupiłbym chyba albo U P C, jeśli by mi się jakieś bardzo podobało, albo bym kupił booster boxa z jakiegoś setu, który naprawdę mi się podoba. I myślę, że to jest to. To jest taki zestawik, który na start byłby bardzo spoko opcją dla Was. Ale mówię, wszystko zależy od tego, jakim typem kolekcjonera bądź zbieracza Pokemonów jesteście. Jeśli zależy Wam na graniu, ale też chcecie trochę potwierać tych boosterów, to skupiałbym się nie na boksach, bo tam macie kartę promo, a jeśli zależy Wam głównie na graniu i na otwieraniu boosterów, to to jest trochę strata pieniędzy. Raczej brałbym blistry, raczej brałbym booster boxy. Jeśli chcecie otworzyć naprawdę jakiś ciekawy produkt, to to U P C jest świetną opcją, tylko mówię, to jest koszt co najmniej pięćset złotych, więc to jest dość duży na start. Niewiele osób tyle wydaje, które osób, z osób, które nie miały doświadczenia z Pokemonami i chcą po prostu wejść w ten świat. I tak, pamiętajcie, żeby zawsze, jak jest opcja, kupować koszulki, bo nawet te karty, które są waszymi powtórkami, warto trzymać, bo nie niszczą się.
E, I koszt tych koszulek to jest naprawdę sześć groszy za jedną koszulkę, to nie jest majątek. A jednak potrafią uratować skórę, nawet jeśli byście jakkolwiek delikatnie oblali tą kartę, nie zniszczy się. Oprócz tego, jeśli zaczynacie przygodę z Pokemonami, to rozważyłbym kupno klasera. Jest to bardzo fajna opcja, szczególnie na początku, gdzie trzymacie swoją kolekcję i nie macie dużo tych Pokemonów, więc cieszycie się każdym, nieważne czy to jest jakiś zwykły, czy to jest jakiś holo, reverse holo, czy to jest jakiś altarcik, jeksik. Po prostu cieszycie się tymi Pokemonami i uważam, że w tym przypadku klaser to jest świetna opcja, żeby trzymać w jednym miejscu tą swoją kolekcję. Z czasem zobaczycie, że jednak przy kupnie dużej ilości boosterów, produktów nie będziecie chcieli wszystkie otrzymać w klaserach, więc przerzucicie się na E T B. Myślę, że to już na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że trochę rozjaśniłem Wam, z czym się te Pokemony je, które produkty są dla kogo. Mam nadzieję, że trochę Wam pomogłem. Jeśli macie jakieś pytania, to zapraszam Was do sekcji komentarzy, ale jeszcze serdecznie zapraszam Was na naszego Discorda, do którego link znajdziecie w opisie. Tworzy tam się nam naprawdę świetne community, świetna społeczność i jeśli macie jakieś pytania, to zawsze ktoś Wam na nie odpowie. Więc jeśli zaczynacie dopiero z Pokemonami, serdecznie Was zapraszam. Oprócz tego, jeśli zaczynacie z Pokemonami, ale nie tylko, bo chcecie kupować po prostu Pokemony w niskich cenach, to zapraszam na naszą stronkę t c g n kropka p l. Znajdziecie tam promocje, codziennie wrzucamy kilka, czasem kilkanaście promocji na różne produkty pokemonowe, więc naprawdę jeśli chcecie kupić jakiś produkt, zajrzyjcie najpierw na stronkę, na pewno znajdzie się tam jakaś fajna promocja na niego i przez to zaoszczędzicie pieniądze, a jednak Pokemony są dość kosztowną pasją, szczególnie jeśli chcecie otwierać dużo tych boosterków, a to naprawdę wciąga. I co, ja już się z wami żegnam. A, jeszcze jedna rzecz. Jeśli spodobał wam się film, to serdecznie zapraszam do subskrypcji kanału. Łapka w górę, oczywiście subskrypcja z dzwoneczkiem, żebyście byli na bieżąco. No i jeśli chcecie nas wesprzeć, są takie opcje, a mianowicie Patronite i Buy Coffee Too. Linki też znajdziecie w opisie i w przypiętym komentarzu. Jeśli stwierdzicie, że nasza robota jest fajna, chcecie jakkolwiek pomóc, no to zapraszam. A jeśli nie możecie pomóc, to ja serdecznie zapraszam na Discorda. Tam też swoją obecnością pomagacie w rozwoju tej społeczności. Ja już się z wami żegnam i zapraszam do następnych odcinków. Cześć!